Posąg Testrala. Oj, gdzie ja jestem? Muszę zobaczyć. Dokładnie. Mm, mapa, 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 mapa. Tu. W jakim miejscu jestem? Wysoko. Tu, na to. Praca wróżbiarstwa. No, pracownia znaczy. Dobra, pracownia wróżbiarstwa. To na razie identyfikacja, bo mam tam legendarnych parę przedmiotów i parę po prostu chyba innych też. Mogę sobie zrobić ten eliksir. Kolejny. Eliksir skupienia. Nie pamiętam, do czego on był. I gazowy. To akurat spoko. Gorsze, gorsze. Fajnie te rękawice wyglądają. Zdro- zdobione. Dwukolorowe. No i dobra. Teleportacja do Hogsmeade. I pozbyć się wszystkiego. Przy wróżbiarstwa muszę się tepnąć.
What are you up to now?
To będzie tutaj, jak dobrze pamiętam. Tam. Może będzie miał przy okazji coś lepszego dla mnie.
Please, uh, come in. Let me know if you need help finding anything.
Ale na razie sprzedanie. Miał czapkę, a chyba mam czapkę na niski poziom, więc idealnie się składa. No i sporo mi pieniędzy wpadnie. Chociaż jak mówię, raczej nie mam co się martwić o te pieniądze już. Raczej. Będę miał dziewięć jakieś osiemset. Prawie. Gorsza. Taka sama. Lepsze okulary. Yy, porównaj. No jeden. Wyżej jest, jakby nie patrzeć. Jeden tylko poziom wyżej, a daje osiem obrony. Tylko nie jest potrzebny mi chyba aż tak obrona. Czata. Ofensywa. O, to już ciekawsze. I tu? Obrona. No mówię, obrona nie, ale ofensywa tak. Obrona, obrona. Dobra, wezmę to.
You won't be disappointed. That's a Gladrags promise.
Dobra, zamieńmy od razu. I zaraz ulepszę sobie to bardziej. Tej obrony trochę wbiję. Zmienimy wygląd. Choć nie wygląda tragicznie, ale nie chcę w tym chodzić. Będę chodzić na razie tak, jak wtedy miałem. Czyli pere, peleryna. Uchwyt różdżki. Wleciało mi coś ciekawego? Bo trochę już tego mam.
To dziwnie wygląda. Dziwnie. Dziwnie. O, to ładnie. Choć nie jestem pewien, czy czasem tego nie miałem właśnie, ale ładnie wygląda w każdym razie. Dobra, zamieniłem, czyli to mogę sprzedać, żeby nie zawalało mi ekwipunku. I zaraz sobie powbijam obronę. Nie, chyba nie ma sensu na razie. Mówię, obrony a aż tak mi nie przyda się bardzo.
I suspect you have a sharp eye for fashion.
Na razie przynajmniej. Może później, ale no jak będę miał wyższy level, to i tak będą dużo lepsze itemy. Czyli mapa i ulepszę na początku. Hogwart. Pokój życzeń. Here we go. I mogę chyba pozbierać sobie te. To sobie zrobię kolejne. Mogę sobie pozbierać ze zwierząt rzeczy. Skoro będę ulepszać, to będę mógł może jeszcze wyżej ulepszyć niż miałem wtedy. Bo wtedy miałem tylko chyba sześć zwiększone. Respcie się, zwierzątka. No, będę mógł jeść, więc no muszę czekać, aż podejdą podjeść. I się pozbiera wszystko z nich. To pogłaszczmy je wszystkie. Będzie można zacząć zbierać. Nie wiem, czy przy wszystkim wyczarowałem już? Tu zbierz, zbierz, zbierz. Pieseł do mnie przyszedł, zbierz. Sorry pieseł, ale muszę zająć się innymi zwierzątkami. Dobra, tu chyba wszystko. Choć nie widziałem drugiego kota. Albo jestem ślepy, albo go nie ma. A, bo umarł tam sobie. Dobra, tu są wszystkie, czyli teraz do tego drugiego poziomu, tylko znowu zbiorę potkę. I tak już mam ich sporo. Mam sześć. Mogę ich częściej nawet używać, bo tu nie jest problem. Te przedmioty mieć na nie. Już jedzą, czy jeszcze nie? Z nich właśnie memortków bardziej potrzebuję tych piór, bo wiem, że ich mi brakowało. Pówka i gryfa, bo też gryfów nie mam dużo. No tylko raz jak na razie mi dały pióra. No dobra, wszystko chyba zebrane. Także miło. I można ulepszyć w takim razie tą szatę. I to mówię nawet ładniej niż miałem, bo miałem wtedy za sześć, to teraz może uda się mi dwa razy ulepszyć, czyli będę miał osiemnaście zamiast sześciu obrony.
Hmm. Ten stół będę musiał gdzieś przestawić później. A, to. Róbcie kolejne, jak będę ulepszać. Bo jeszcze i tak muszę wybrać jeszcze atrybut do tego. Na Krutia mogę mieć, jak mam. Mam bombardę. I rzut starożytnej magii. Bombardę jeszcze nie mam, tak bym brał. To weźmy sobie starożytnej magii. Chyba. Jo, czemu by nie. I ulepszmy. Luna Bali. Świergotka. I testrala mam. No to nie ulepszę dalej. Pióro świergotka potrzebuję. Ich jeszcze w ogóle ani razu nie spotkałem. Widziałem je tylko w sklepie, jak były. Dobra, poczekam. Wytworzę sobie kolejne od razu. Muchy i łodyga. No to tam mówię, nie jest problem. Muchy dostaję od żab, a łodygę chyba mogę kupić, ale poza tym nie wiem gdzie. Dobra, i to było wróżbiarstwo, mapa. To było chyba tu, jo? Gdzieś. Izba pamięci. Dobra, to nie jest to. Hmm. O, tu. W każdym razie to będzie teoretycznie gdzieś blisko. Powinno być, przynajmniej. Wait, to jest tu. Ciekawe, czy coś padnie za wszystkie drzwi, jeśli to są będą faktycznie ostatnie teraz. Te tu. Jakbym sobie dłużej popatrzył na to, bym ogarnął, o co w tym chodzi, ale mówię, chyba nie ma sensu już nawet próbować tego ogarniać. Albo zróbmy, dobra. Tylko pytanie, które to jest które? Yy... Nie wiem, czy to są plusy zawsze, czy może być też minus. Jaszczurka, yy, pająk z Half-Life'a i coś to piętnaście. Jaszczurka, pająk z Half-Life'a. Jaszczurka i pająk z Half-Life'a to jest jedenaście, czyli czwórka musiałaby być, czyli sowa. Czyli uznajmy, że to po lewej to będzie sowa.
I trzynaście plus mors to jest osiemnaście. Ile to jest mors? Plus osiemnaście, czy ma być osiemnaście? Yy... Mors to jest zero, czyli piątka, czyli pająk z Half-Life'a powinien być chyba. Zobaczmy, czy mam rację. Mam! No to się robi tak. Pytanie, czy były ostatnie drzwi, czy nie. Okrągłe obrazy.
Revelio.
Niezidentyfikowany przedmiot na szyję. I coś tu jest w ogóle. Bardzo, bardzo mocno słyszalne. O, tu jest. Czym to jest? Klasa numerologii. W tej klasie uczniowie w teorii uczą się magicznych właściwości liczb i numerologii. Chociaż wielu decyduje się zamiast tego spędzić te godziny na liczeniu lunabali, zasypiając przy tym na swoich ławkach. Cześć, Kupson!
Revelio.
Witam cię na streamie z Hogwartu. Jak tam? Mija ci kolejny dzień, piątek. Dla niektórych początek weekendu, a dla innych dzień jak co dzień. Choć dla większości raczej ta pierwsza opcja. Tu kolejne dwie skrzyneczki. I to ta. Czyli w twoim przypadku taka opcja.
Lumos.
No, zostało ci parę dni do końca. Jeszcze tak idealnie się kończy, że chyba pierwszego września, nie? Jest poniedziałek. Tak często było, że dopiero był czwartek, powiedzmy, czyli albo się w ogóle nie szło na te parę dni, albo no, poszedłeś na dzień czy dwa i znowu wakacje. Znaczy wakacje wolne. Weekend.
Revelio.
A teraz tak ładnie wypada. Przewalone. A ile ci zostało jeszcze szkoły? Jeśli można wiedzieć. To będzie chyba wróżbiarstwo. Może będzie coś tam na wróżbiarstwie u góry. Potion zaraz mi się skończy. I właściwie będę mógł pójść w końcu zrobić tę misję główne. Czy tam poboczne, które robię.
Revelio.
Dobra, można zejść. Trzy lata. No to trochę jeszcze jest. Mi teraz w ostateczności najpewniej został jeden rok. Ostatni. Który na dodatek trwa krócej, bo do kwietnia. Znaczy, koniec kwietnia. I będzie już git.
Revelio.
A potem co dalej za te trzy lata w takim razie? Chyba że nie masz planów na razie szczególnych żadnych. Ale zmuliło. Ścięło się. Dobra, zniknęło to. Fajnie. Czy to była ta strona przewodnika, którą teraz zbierałem? Dobra, ile mi zostało jeszcze Hogwartu? D- Ojej! Nie wiedziałem, że tu są na skrzydła podzielone. Skrzydło astronomiczne jeden na mimo mi brakuje. Dobra, fajnie wiedzieć. A to potem. Na razie zróbmy tą misję. Właściwie mogę się chyba przeteleportować w takim razie. No są. Tylko którą planujesz wybrać w aktualnym przynajmniej momencie? Okej. Czyli przedłużenie nauki. No można i tak. Jakieś konkrety? Studiów?
Revelio.
Studii. Multum rzeczy znowu do zebrania.
Sure Bardolph thought dark magic was the answer.
Fajnie teraz pokazuję to na mapce.
I reckon Rookwood's played a hand in his disappearance.
Jak tu wejść? No. Jeszcze pytanie, jakie będziesz studia robić, do kiedy? Niektórzy robiąc studia ich nie kończą, niektórzy idą po kolejne stopnie. Nie masz tego żreć, tylko masz brać to. Dopóki działasz ten potion przez chwilkę dosłownie, to mogę zebrać wszystko.
Mine now, Demiguise.
Demimoza. Nie pij tego, what the fuck.
Revelio.
O, wrogowie tak coś tam są. Byli na czerwono, o są. To są chyba Inferiusy. Magiczne diagramy. Okej. Lumos potrzebne jest do czegoś.
Hmm, a map.
Duch naszej miłości, zaktualizowano misję.
Alohomora.
Okej, kolejna misja poboczna. Teoretycznie mógłbym wszystkie odbierać misje poboczne, żeby mieć później po prostu do wyboru. No ale będę potem zapominać, o czym one w ogóle były. Więc lepiej zakończyć aktualne mając. Ma do zrobienia. Które mam.
Revelio.
Zrobię jeszcze sobie tą misję ze skrzatem i będę mógł kończyć na dziś. Hogwart. I tak trochę mi wleciało rzeczy dodatkowych, parę misji, nowe zaklęcie. Parę misji pokończonych. Dobra, jak tam wejść? I co tam jest niebieskiego? Mnie nie kojarzę. A Demimoza to raczej nie jest, bo jest tylko jedna na mapkę. Na miejscówkę. W miastach.
Revelio.
Dobra, kolejna skrzynia. Nie wiem nadal do czego to, ale okej.
Revelio.
Zaraz się tam pójdzie. Pieseł do mnie przyszedł. Cześć, pieseł. Hello there. Nudzi mu się. Nie ma co robić piesu. Nie może sobie znaleźć jakiegoś hobby. Na przykład streamowania, grania w gry, kolekcjonowania gier. Czy coś. Nie, piesu?
Revelio.
Czy wszystkiego naraz? Połączonego w jedno. A propos połączenia w jedno.
This could prove dangerous if I'm not careful.
Planuję sobie nagrać podsumowanie mm, sierpnia. A propos resellingowych gier, zakupów. Resellingowych i do kolekcji. Czyli coś jak kiedyś robiłem, podsumowanie miesiąca, tylko tym razem bez informacji o sprzedanych rzeczach.
Wonder who lives here.
Bo to raczej średnio interesujące jest. Więc będę mówić jedynie o zakupowych.
Revelio.
Bo tak nie do, po, niepotrzebnie dodatkowo przedłużałem te filmy. Znaczy, potrzebnie, bo o tym były te filmy, ale no... Trochę inaczej zrobię.
Thank you for your persistence and cleverness.
O!
I confronted Piers about it and he confessed straight away, the old rascal. <laughs> We've agreed to let bygones be bygones.
O, no i miło. Dogadali się.
Uh, don't forget to say hello the next time you're in the Three Broomsticks. Thrilled to be back there again.
No cześć, piesu. No cześć. Czemu mnie atakujesz? I liżesz. Jak jakiś josiak. Nie możesz robić josiaka z siebie. Wiesz? Dzisiaj w ogóle może szybciej zakończę live'a, bo będę chciał poogarniać sobie jeszcze robienie zdjęć grom i czyszczenie pudełek, które miałem zrobić wczoraj. O, cześć piesu. Dobra, gramy z piesu w takim razie.
Revelio.
Więc lecimy do miejsca, do którego miałem polecieć.
Zrobimy, mówię, tą misję i mogę na dziś zakończyć Hogwart. Baloniki są do zbijania, właściwie mogę zrobić. Jak chciałem na miotłę wbić.
Abandoned long ago, no doubt.
Tylko teraz za dużo nie widzę przez to, wait, muszę się przybliżyć z piesem. Bo mikrofon mi zasłaniał. O, kolejna malwa. Bo mikrofon mi zasłaniał napisy. A jednak milej się gra z napisami niż sobie tłumacząc w głowie, co on mówi. Tym bardziej, że nie znam każdego słowa po angielsku, które istnieje. sześć na dziesięć. Kolejny stół tu jest. Tylko noc by była do tego potrzebna. Ale to zrobię kiedy indziej. Tu są wilkeły. Coś jeszcze chciałem chyba.
Revelio.
Bo coś tutaj chyba widziałem. Ej, tutaj są te zwierzaczki. Może będą te nowe. Do zbierania rzeczy. A fajnie było, bo to jednak sporo ulepszeń będzie. Ale to pewnie żaby. No, żabki. No, żaby mnie jakoś specjalnie nie interesują. Lecimy z misją. O, kolejne zwierzątka tu są.
Revelio.
Tylko tu nie mogę przelecieć, bo jest magiczna bariera.
Hogsmeade, here I come.
No właśnie nie Hirajką, bo nie mogę wlecieć. A, bo to jest Hogsmeade! Dobra, dlatego nie mogę tu wlecieć. Dobra. Ma to sens. A co jest w takim razie tam? Bo nie byłem raczej tam. Muszę dookoła przylecieć. Hogsmeade.
Revelio.
Co tam są za zwierzaczki? Które teraz zgubiłem z widoku. O, tu są. Chyba, że to są pówki. Właściwie. Dobra, są pówki. Nie chce mi się kolejnych pówek zbierać. Dobra, szukamy jaskini, która jest gdzieś tam.
Revelio.
O, strona do zebrania, może być. Skoro już ją widzę. Tylko nie mam przyciągania chyba. Czy mam?
Accio.
No i dobra.
Revelio.
Skoro już tu byłem, to czemu by nie?
I w dół. Przy ziemi chyba szybciej latam. I tu są dwa ze zwierzakami. Może jakieś fajne, których nie mam. Najlepiej te ptaki. Tym bardziej, że są przy jaskini, to mogę sprawdzić, co to faktycznie jest.
Revelio.
Może coś to tylko w nocy jest. Sprawdźmy. Zmieńmy sobie na noc. Tak. Czyli lunabale to by były wtedy. No, lunabali to jest. Ale ja mam lunabale już. Nic nie wiem, czy jest sens zbierać.
Revelio.
A te drugie, które są gdzieś obok? Nie mogę latać. Masakra. Dobra, może być hipogryf.
Faster, Highwing! Highwing! Go! Let's go! Come on, Highwing!
Dobra, i co tam będzie? Testral to jest, czy to jest jednorożec? Chyba jednorożec! Na dół.
Faster, Highwing!
Nie, na dół, basta. High Wing. Chyba znalazłem właśnie jednorożca. A piesowi coś odwala i chodzi po mnie. No zejdź z niego. Nie umiem obsługiwać tego. Nie, dobrze zrobiłem. Okej, piesu poszedł sobie ode mnie.
Revelio.
To złapmy jednorożca. Jednego pojedynczego. Szkoda, że nie ma dwóch sztuk. Jednorożec. Pierwszy w życiu widziany przeze mnie. Nie miałem jeszcze okazji spotkać jednorożca. Albo mi się wydaje, albo jednorożce są jeszcze trudniejsze. Ale dobra, siedzi. Znaczy, nie wiem, czy trudniejsze są od gryfu, bo gryfy latają, tak samo te strale. Ale mają chyba więcej gwiazdek.
I'll look after you. Revelio.
No ale zajebiście mam jednorożca pierwszego. Więc tak już git, bo mogę nawet i pojedynczego postawić, bo i tak nie mam tego do rozmnażania ich. I dzięki temu będę miał róg jednorożca. Choć potrzebuję to do ptaków, ale nadal nowe stworzonko do kolekcji. I to jednoróg. A dobra, idziemy do jaskini w takim razie. Zróbmy teraz tą misję.
This must be Tobbs's cave. I suppose I should head inside.
Jaskinia... Porządek?
Odszukaj Zyzusia. Dobra, zmieńmy sobie, bo tu będą pająki raczej.
Revelio. Confringo.
I listy. I pijawki. Zyzusiu, pomyliłeś się o trzy fiolki. Wiesz, co to oznacza? To oznacza, że moim wiernym klientom zabraknie eliksiru zmniejszania... Zmniejszania. Se... Am... Sanusa. To głupia pomyłka, dlatego przez tydzień nie dostaniesz jedzenia. Oczekuję też, że sam wymierzysz sobie odpowiednią karę. Kiedy wrócę po następną dostawę, naj-, najlepiej będzie, jeśli zamiast twojego idiotycznego śmieszku zobaczę zakrwawione bandaże. Jeśli nie zrealizujesz swojego kolejnego kontyngentu plus pięć dodatkowych fiolek, stracisz nie tylko przywileje żywieniowe.
Tobbs' master is awful.
No trochę tak.
Tobbs? Tobbs? Deek sent me. Are you in here?
O, i dobrze, że opróżniłem w ekwipunek. Bo wydaje się, że tu będzie sporo rzeczy.
Confringo. Revelio.
Chyba jakiś czarodziej się tu pojawił. Albo pająki.
Diffindo. Glacius. Confringo.
No to fajne konfringo wleciało.
Crucio.
Ale krótko może też być. Traf płonącego pająka, by wybuchł.
Revelio.
Nie siadło mi. Zbieramy wszystko oczywiście, co się świeci. Nawet rosyjską czapeczkę.
Confringo. Revelio.
A przynajmniej kojarzy mi się, bo w rosyjskich filmach często one były. Znaczy, w filmach dziejących się w Rosji.
Glacius. Confringo.
Mm. Szkoda, że mi dają te wyzwania tak późno. Potem jak już walczę z wrogami, a nie przed tym.
Revelio.
Kokony pająków?
Confringo. It looks as if Tobbs was here some time ago. He must have headed deeper into the cave. Glacius. Confringo. Diffindo.
O, traf płonącego pająka by wybuchł. Nie wybuchł, ale no nie będzie. Mówię, zaraz dwa dziewięć level. Będę mógł sobie ulepszyć to Crucio.
Revelio.
Mówię, nie wiem, czy będzie mocniejsze, czy co. Ale nie zmienia to faktu, że chętnie sobie to wezmę.
Confringo.
Mówię, jest, jestem ciekaw, jaki tu jest ostatni poziom pod względem zdobywanego ekwipunku oraz zaklęć razem.
Glacius. Confringo.
Że już dalej nie będę dostawać na przykład punktów zaklęć.
Confringo.
A miałem zbierać eliksiry wiginowe, a nie tracić H P.
Revelio.
A jak tak dalej pójdzie, będę miał coraz mniej ich.
Confringo.
I nie jestem pewien, czy nie ominąłem paru skrzynek już. Bo nie wiem, czy się idzie po nie dalej, czy nie. Pajęcze kły.
Revelio.
Jeszcze mi się nie przydały.
Confringo. Revelio.
Poczekam, aż mi się naładuje Confringo. Nie chcę walczyć z małymi pajączkami. One są upierdliwe.
Confringo.
Nie bardzo powinienem mieć Incendio tutaj ustawione jeszcze dodatkowo.
Revelio.
Bo jednak na pająki najlepiej działa to.